Gmina Gietrzwałd nie kończy sezonu turystycznego wraz z końcem wakacji.
Wędkowanie, grzybobranie, jazda na rowerze, mnóstwo oznaczonych szlaków rowerowych. No i ta przyroda, którą zdecydowanie polecam.
Jesienne miesiące to świetny moment, by odwiedzić jeden z pensjonatów działających na terenie gminy Gietrzwałd. Jednym z nich jest Rentynówka, która oferuje wypoczynek w pięknych domkach w otoczeniu stawów.
Grzyby, ryby i oczywiście rowery. Mamy fantastyczne ścieżki rowerowe. W tym roku odbyło się kilka rajdów rowerowych, również organizowanych przez gminę, ale coraz częściej przyjeżdżają do nas goście ze swoimi rowerami. Jest troszeczkę spokojniej, nie ma tego tłumu ludzi. No i pogoda jesienią jest piękna.
Kolejne niezwykłe miejsce to Gierszówka, której goście przenocują między innymi w pokojach gościnnych w odrestaurowanej stodole, a także posmakują wędzonych na miejscu wędlin i serów.
W chłodne wieczory mogą skorzystać z sauny, jacuzzi pod gołym niebem. Bliskość do rzeki, do lasów, gdzie można, wiadomo, grzyby zbierać. Wędliny, które serwujemy gościom przy okazji śniadań, jeżeli sobie zażyczą takowe. Własna produkcja, serki też wędzimy, od czasu do czasu rybki się zdarzą.
Turystyka nieodłącznie związana jest z gastronomią. Miłośnicy dobrego regionalnego jedzenia zajrzeć mogą między innymi do Karczmy Warmińskiej w Gietrzwałdzie.
Polecamy naszą zupę z leśnych grzybów z własnymi łazankami, jak również pierogi, które są u nas, można powiedzieć, no, głównym daniem. Są to pierogi z kapustą i grzybami. E, oczywiście też przodują kurki. Kurki wykorzystujemy do, e, jako danie dodatkowe do sandacza, czyli również naszej tutaj słodkowodnej ryby. E, na deser zawsze proponujemy pierogi z jagodami i śmietaną.
Informacje o walorach turystycznych gminy Gietrzwałd można znaleźć na stronie internetowej gminy oraz na jej profilu facebookowym.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.